Hejka kochani, dzisiaj sobie zagramy w Brookhaven i będziemy szukali jakby jajek i tych hard, więc ciężki. I będzie potrzebna drabina. Jest dwadzieścia pięć do zdobycia. No to co? Może już szukajmy. Dobra, pierwsze jajko jest na fontannie. Kolejne jajko jest tu i tu trzeba tak skakać. O, ło, ale wysoko mi się skoczyło. Trzecie jajko jest, proszę bardzo, tutaj. Teraz czwarte jajko, to trzeba jakoś tam na dach się dostać policji. I teraz trzeba skoczyć tu. O, mam. Czyli to jest czwarte. Y... O matko. Kolejne jajko to jest ym, tam. O matko, prawie spadłam. Mm, nie mogę, nie mogę. Aha, dobra, wejdę sobie na dach policji. Tu i tu. I to jest piąte. Nie mogę, nie mogę postawić drabiny w ogóle. Dobra, trudno. I kolejne to tam już jedziemy, w sensie musimy iść niestety. Chwila, muszę sobie tutaj ustawić. O, biegniemy. Biegniemy. Biegniemy na tutaj tak jakby. <clears throat> I to jest już nasze szóste jajko. No i teraz tu automal. I tutaj jest. Teraz biegniemy po ósme.
To ono tam jest z tyłu tego, więc możemy tak naprawdę tędy przejść. O, <clears throat> od kiedy tu nie ma drzwi? <laughs> E, tu też nie ma. Co jest? A tu się coś mi zbagowało. Nie ma tutaj drzwi. Od kiedy? Zawsze tutaj były i tak można było wyjść, wyjść. Tutaj nie ma. Tutaj już są. No, no trudno, no dobra. Yy, kolejne jajko. Gdzie jest kolejne jajko? Kolejne jajko to do szkoły. Tam w szkole są dwa. O. Pierwsze, aha, to jednak z drugiej strony tam podejdziemy. To jakoś drabinę postawić. No, to tak może... Oj, nie doskoczę. Hmm. Tak trochę tu, tak żeby bliżej była. O, tu może. Nie mogę doskoczyć. Tam doskoczyć trzeba do tej drabinki. No nie mogę jakby, no. Co jest? Może tu, o. Tutaj jest jajko. I idziemy teraz do sali od W F u. I tu. Teraz biegniemy na zewnątrz. Oj, nie doskoczyłam. Ym, czy no to o, no to da się wejść. Dobrze. I tu. Kolejne jest w takim... Już tam trzeba... Nie da się szybciej jechać, nie wiem, na rowerku sobie. O matko, to jeszcze wolniej niż tak biegając. Aha. Jak zwolniłam. Dobra, to na hulajnodze może jakoś. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jest tu. Y, Okej. Teraz wychodzimy i idziemy na straż pożarną. Ojej, o matko, no. Zamknęłam sama sobie. I jajko. Musimy iść. Um, aha, myślałam, że to jest do góry, musimy iść. I jest za telewizorem. Y, teraz nasze czternaste będzie w szpitalu. O matko, co tu się wydarzyło? Co to jest? Czemu ja na to w ogóle wsiadłam? Y, kolejny jest tu. O, o nie, nie, to dobra, dałam radę tak wyjść, okej, <laughs> okej. Okay. Teraz sobie pojedziemy do banku. Szybciej musimy do tego banku. Tu cyk. Teraz tu. No i z powrotem do szkoły. Jedziemy do szkoły, jedziemy do szkoły, do szkoły, do szkoły. Oj, sorki, nie tu. Tu. <clears throat> Tu. I tu. <clears throat> Okej. Wyjeżdżamy z szkoły. Oj, ciemno już się tu zrobiło. Eee, mm, Teraz jedziemy um, do galerii, bo w galerii właśnie będzie jajko. Tak strasznie wolno jadę. To chyba szybciej będzie, jak będę biegła. Tutaj mamy osiemnaste. <clears throat> I tutaj musimy jakoś doskoczyć. Tylko nie wiem jak. O. Doskoczyłam? Tak. <clears throat> Teraz <clears throat> Je- <clears throat> jedziemy tam nad wodę. Sorry za mój głos. Po prostu trochę gardło mam chore. Jedziemy tam nad wodę, na jacht. Naprawdę będzie szybciej, jak będę biegła. Albo... Hmm. Może jedźmy na koniu. O! O, jak na koniku szybko się jedzie. Ojej. I idziemy. Chwilkę, zaparkujemy tu sobie konika mojego. Idziemy tam na dół. I tu można wejść do prysznica. O matko, matko, co ja zrobiłam? Ojej, oj. I tu jest jajko. Teraz stąd wychodzimy. Na konika wsiadamy i zbiegniemy. Teraz do przedszkola. Jak tego konika możemy nazwać? Bobuś. Bobuś, co nie? Bobuś jakby. Teraz tu do góry. I tutaj jest jajko. Jajko, ko, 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 ko. Oj, wzięłam, wzięłam, dobra. Ym, teraz idziemy tam, tam, tam. No, do motelu. Oj, chyba zostawiłam mojego konia, to sobie zaraz jeszcze jednego. Nadal to jest Bubuś. Okej. Musimy się dostać jakoś na dach.
Tylko nie wiem, nie umiem jakby tam skoczyć na ten koniu, więc odłożymy na razie konia. I tam jest na czopku. Cyk. Teraz idziemy do burgerowni. Co tu się wydarzyło? I tu jest kolejne jajko, nasze dwudzieste trzecie. O matko, co ja zrobię? Em, teraz idziemy, idziemy tam. Matko, znowu nie można. Co? Co, jak to? A tu? O, tu mogę, dobra. I tu. Ech, zostało nam tylko jedno. Więc to jedno będzie... U, u, u. Jedno nam zostało i ono będzie tutaj. I musimy tam zejść na dół. I jest tutaj. No i mamy. No a jeżeli filmik Wam się podobał, to możecie zostawić sub. To narka!